Witam bardzo serdecznie. Ja nazywam się Krzysztof Szczech i w tym krótkim filmiku spróbuję zaprezentować grę The Mine, którą zrobiliśmy wraz z moim zespołem. I zacznijmy nową grę. Jak widzimy, najpierw mamy nasze intro, które renderowaliśmy w ramach innych zajęć. <clears throat> Intro jest dostępne również na płytce z grą. Może teraz je pominę. Jeśli ktoś będzie chciał sobie obejrzeć, to bardzo proszę. Dobrze, pominęliśmy intro. No i jesteśmy już w naszej grze. W grze, jak wiadomo, szukamy naszej córki, która zaginęła jakiś czas temu w kopalni. No jesteśmy w tej kopalni. Mamy, jak widzimy, przy sobie latarkę oraz manierkę z wodą, którą za chwilkę też zaprezentuję. Więc przejdźmy się i zobaczmy coś, co możemy tutaj znaleźć w tej kopalni. Idziemy. Tu możemy zaobserwować jakieś stare sprzęty. Kopalnia, jak każdy widzi. O, pierwsza rzecz, na którą się natykamy, fragment zdjęcia. Jak widać, wszystko, co w grze możemy podnieść, ma wokół siebie taką ramkę, która błyszczy, tak żeby gracz mógł ją zauważyć. Gdyż w grze nie mamy HUD-a.
Fragment zdjęcia? Wygląda znajomo.
W grze nie mamy HUD-a i no, łatwo by było takie rzeczy przeoczyć, więc uznaliśmy, że to będzie dobry sposób, żeby wyróżnić rzeczy takie, które możemy znaleźć. Jak również słyszeliśmy, bohater w momencie interakcji z obiektami odzywa się, opowiada o nich, co jeszcze zobaczymy troszeczkę więcej dalej o tym. Jak widzimy, trafiliśmy na ślepy zaułek, więc wracamy się. No i a propos właśnie tych ślepych zaułków, błądzenia po kopalni i tak dalej. W grze mamy możliwość oznaczania trasy, którą przebyliśmy. Po prostu podchodzimy do ściany i wciskam klawisz Q. Bohater właśnie w tym momencie rysuje wzorek, który sobie wybraliśmy w main menu. W ten sposób właśnie będzie nam służył do tego, aby oznaczać trasę, którą przebyliśmy w grze, żeby się po prostu nie zgubić. Zaznaczyłem sobie właśnie tam krzyżykiem, że tam już byliśmy. Wróćmy może do miejsca, skąd przyszliśmy. Może pobiegnę troszeczkę szybciej, żeby nie przedłużać. Jak widzimy, tutaj mamy dwa kolejne przedmioty, które mają jakiś edge glow, czyli po prostu są wyróżnione. Tutaj mamy wodę, beczkę z wodą. Możemy do niej podejść i napełnić naszą manierkę. Po jej napełnieniu po prostu będziemy mogli się z niej napić wody. Co nam to daje? Nam to w grze stan psychiczny bohatera spada. Im dłużej on przebywa w tej kopalni, tym gorzej on się czuje, co za chwilę też zobaczymy. A żeby troszeczkę poprawić ten stan, możemy po prostu napić się wody, co zmniejszy nasze pragnienie, poczujemy się lepiej, bezpieczniej i tak dalej. Kolejna ważna rzecz to baterie do latarki. Nasza latarka, jak widzimy, jest sobie tutaj, ale za jakiś czas ona przestanie świecić. No i problem jest taki, że musimy wymieniać w niej baterię. Baterię możemy pozyskać z kasków górniczych, które jak widzimy, jeden tutaj na obrazku. Weźmy, wyjmijmy baterię z niego.